Witamy w Energy Gaz Polska. Jesteśmy właśnie po jeździe kalibracyjnej samochodem Dacia Logan o pojemności tysiąc czterysta i mocy siedemdziesięciu pięciu koni z dwa tysiące dziesiątego roku. Założyliśmy tutaj instalację włoskiego producenta, producenta B R C Sequent trzydzieści dwa z podłączeniem do O B D S oczywiście. Koszt takiej instalacji wynosi dwa tysiące dziewięćset złotych. Jeżeli chodzi o zbiornik, jaki tutaj zamontowaliśmy, jest to zbiornik o pojemności czterdziestu dziewięciu litrów, co pomoże nam na uzyskanie zasięgu w granicach trzystu dziewięćdziesięciu kilometrów. Jeżeli chodzi o sam montaż samochodu, nie mamy z nim najmniejszego problemu. E, założenie instalacji trwa jeden dzień roboczy, także perfekcyjnie, szybko i bez problemu. Jeżeli chodzi o spalanie auta, wynosi ona dziewięć litrów na benzynie, po instalacji L P G wyniesie ona dziesięć litrów, także na każdy tysiąc kilometrów zaoszczędzimy dwieście pięćdziesiąt złotych. Dla porównania koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie wynosi czterysta pięćdziesiąt złotych, a na L P G już tylko dwieście. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to instalacja B R C. Koszt wynosi dwa tysiące dziewięćset złotych, a zwrot instalacji nastąpi po przejechaniu niecałych dwunastu tysięcy kilometrów. Dziękuję i zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.